Enduerikefake. No tu mamy cztery, ale drodzy Państwo, od połowy tego roku Unia Europejska funduje nam w cudzysłowie nowe dyspozycje. Otóż pojemników do segregacji śmieci ma być jedenaście. Wyobrażacie sobie Państwo, że idziecie Państwo z jedenastoma siateczkami na przykład, albo grzebiecie w nich, żeby prawidłowo posegregować te śmieci? Te przepisy mają być wdrażane, o ile dobrze pamiętam, do roku dwa tysiące czterdziestego, ale początek ich obowiązywania ma miejsce już w tym roku. Postanowiliśmy zapytać się Państwa, co Wy sądzicie i czy słyszeliście o kolejnym absurdalnym pomyśle Wielkiego Brata. Czy słyszeli Państwo o najnowszym pomyśle Unii Europejskiej, żeby było jedenaście pojemników do segregacji śmieci?
Nie, nie słyszałem.
A co pan na ten temat sądzi? To ma od połowy roku wejść.
Nie, to chyba pan żartuje.
Serio?
Nie.
No nie wiem, jak oni tyle bałaganu robią, to muszą mieć tyle pojemników.
Uważam, że jest to bardzo dobry pomysł, tylko niech zaczną od siebie.
No cztery już jest sporo, plus, plus jeszcze jakieś worki, które tam segregujemy.
To ma od połowy tego roku wejść. Wyobraża pan sobie pod zlewem jedenaście?
No nie bardzo, no nie, nie mam miejsca na trzy. <laughs> Także nie wiem, wydaje mi się, jak kolejny, kolejny pomysł Unii, no nie do końca chyba trafiony.
To znaczy zrobi się tylko zamieszanie i to potężne.
Jak to, jak to nazwać? Głupota. No.
A wyobraża sobie pani e, u siebie w domu takie na przykład?
Nie, nie, bo nie będzie tego trzymać.
To jest niemożliwe.
To niemożliwe.
To jest w, w, w ogóle tak jak teraz jest też ta, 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 ta segregacja, te butelkomaty. To w domu ja, ja kupuję z grzewkami wodę na wsi, to musiał big baga trzymać, żeby te butelki, a przyjadę jeszcze do Tarnowa, okaże się, że automat nie czyni, co ja z tym będę robił?
Nie mam jakiegoś wyrobionego zdania. Wydaje mi się, że do tej pory te trzy chyba rodzaje pojemników wystarczyło.
No bo jak to wejdzie od połowy roku, to jak pan będzie szedł do śmietnika, to będzie pan z tych toreb swoich chyba wyciągał to tu, to tam.
No ja mam dom jednorodzinny, więc tutaj ułatwione mam zadanie, bo mam pomieszczenie, gdzie mogę sobie poukładać. Ale mówię, no, no, no to Unia jak zwykle bzdurne przepisy i nadmiar tych przepisów nakazujących wprowadza.
Im więcej zbieramy, tym lepiej.
Wydaje się trochę dużo, co?
Myślę, że nikt by tak nie segregował, żeby aż do jedenastu różnych.
No wyobraża sobie Pani, wychodzi Pani z bloku, z mieszkania, z siateczką.
jedenastoma torbami? Nie, nie wyobrażam sobie.
No troszkę za dużo według mnie już. Teraz już jest problem, nie wszyscy chcą segregować, ale jedenaście to już trochę za dużo. Już w kuchni mi się nie zmieszczą chyba wszystkie pojemniki, jak tak będzie naprawdę.